Witajcie, moi drodzy! Mam na imię Łukasz Bach i dzisiaj będziemy robili ekstra eksperyment, ale jeszcze musimy chwilkę poczekać na was wszystkich, którzy dołączają do transmisji na żywo w Bielańskim Ośrodku Kultury w filii Estrady 112. Moi drodzy, piszcie w komentarzach, jakie macie pomysły na dzisiejsze popołudnie oraz czy wykonacie eksperyment, który dzisiaj przygotowałem wam. Ale co wam dzisiaj przygotowałem? Już pewno wiecie, ponieważ jest taka specjalna lampa. Oho! O! Lawa lampa. O? Ta akurat jest zrobiona z wody i wosku. O właśnie, bardzo pięknie to wygląda. No, sami, czekajcie, o, sami zobaczcie, jak to hipnotyzuje. No, pewnie wszyscy z was nie mają takiej ból. A, pewnie wszyscy nie mają takiej lampy, ale jest bardzo prosty sposób, taki domowy sposób, żeby zrobić podobną lampę. To jak? Zaczynamy? To zaczynajmy! Do naszej lawy lampy będziemy potrzebowali bardzo prostą reakcję chemiczną, która wykorzystuje ocet oraz sodę. Ocet jest kwaśny, a soda zasadowa. To takie porównanie, jakby coś słonego jest słone, a słodkie jest słone. Słodkie jest słodkie, a słone jest słone. Są dwa przeciwieństwa. No i kwaśny z zasadowym to też są dwa przeciwieństwa. To teraz zrobimy eksperyment. Co się stanie, jeżeli dodamy octu do sody? No dobrze. Wezmę reaktor, ho, ho, w którym zrobimy tą reakcję. Na dno wsypię odrobinę sody. A może ze 3 łyżeczki. Hop. Dobrze. Rozsypię to równomiernie. Hop.
I dodam octu. Tyle powinno wystarczyć. Za chwilę zacznie się reakcja. Gotowi? Raz, dwa i trzy. Jakaś piana. Wydobywa się gaz. Czuję jego ostry zapach. Aha. Zakryję. Albo o, tak na chwilkę. Ta reakcja spowodowała burzę w moim reaktorze. Jakiś gaz się wytworzył. Ale żeby zbadać, jaki to gaz, to mam tutaj świeczkę. Hop. Nie wiem, czy dobrze widać. Napiszcie w komentarzu, czy widać. No ja spróbuję zrobić ten eksperyment. Ponieważ może przybliżę się do Was. O, tu chyba będzie dobrze. Uwaga. Powolutku będę wlewał ten gaz. Hop. Jak widzieliście, wystarczyła mała odrobinka tego gazu, który zgasił płomień. No a czy wiecie, jaki gaz może zgasić płomień? Jest to dwutlenek węgla. No, dwutlenek węgla gasi ogień. I teraz za pomocą tej reakcji zbudujemy taką lawę lampę. Ale może nie wszyscy mają sodę i ocet, dlatego na końcu naszych zajęć pokażę Wam, jak w bardzo prosty sposób zrobić taką lawę lampę, nie używając ani octu, ani sody. Ale zacznijmy od tej trudniejszej wersji. Uwaga! Żeby ładniej to wszystko wyglądało, potrzebujemy olej. Ja przygotuję sobie od razu 3 fiolki. Można użyć zamiast takich fiolek czy flakoników, można użyć na przykład butelki albo słoika. Tylko pamiętajcie, im szerszy słoik, tym więcej trzeba nalać tego oleju. A im węższy słoik i wyższy, to zużyjecie mniej oleju, a im wyższy słup, to ten eksperyment wygląda o wiele lepiej. Także na samym początku musimy zrobić podłoże, czyli wsypujemy sodę do każdej z fiolek. Hop. Myślę, że dwie łyżeczki, no albo trzy niewielkie wystarczą. O. Dwa. I jeszcze jedna. Hop. Raz. Dwa. I trzy. Jak się wam rozsypie soda, to nie zdmuchujcie jej na ziemię. Zostawcie ją na stole, a po eksperymencie, wiadomo, trzeba posprzątać. I teraz musimy przygotować trzy różne barwniki. Żeby zaszła nasza reakcja, potrzebna będzie jeszcze do tego odrobina octu. Nalewam. Hop. Raz, dwa i trzy. I teraz musimy, moi drodzy, zabarwić ten ocet. Jakie kolory? Czy ktoś napisze w komentarzach, jakich kolorów mam użyć? Albo czy ktoś ma pomysł, co można dodać, żeby zabarwić ocet? Na pewno każdy z Was w domu ma specjalistyczne barwniki chemiczne. Tak? O, chyba nie, ale większość z Was ma farby plakatowe. Ok. Skoro mamy żółty olej, to najlepszym rozwiązaniem byłoby zabarwić nasz ocet na jakiś ciemniejszy niż żółty. Może zrobimy czerwony. Weźmiemy, hop, odrobinę czerwonego. Może zielonego. Hop. I niebieskiego.
Teraz trzeba to dobrze rozmieszać. O. Słuchajcie, ten eksperyment raczej mi nie wyjdzie, ponieważ ta farba w ogóle się nie rozpuszcza. Co można byłoby zrobić? To są takie specjalne farby do malowania palcami. Może one nie chcą się rozpuszczać. Zatem wezmę zwykłe plakatowe. Czerwoną. O. Odrobinę. Jak widzicie, zwykłe plakatówki elegancko zabarwiły. Czerwony, zielony i niebieski. Farby plakatowe powinny się łatwo rozprowadzić w occie. Jeżeli patyczkiem nie bardzo będzie wychodziło, można zawsze użyć takiego mieszadełka. Czerwony gotowy. Zielony już prawie też. No i został nam jeszcze niebieski. Super. Mamy rozmieszane trzy kolory. I teraz bardzo ważna sprawa. Trzeba nalać olej bardzo powolutku po ściance. Bierzemy i po ściance bardzo wolniutko wlewamy. Pamiętajcie, żeby nie nalać do samego końca, ponieważ ta reakcja będzie powodowała, że piana będzie wydobywać się. Że piana będzie wydobywać się z tych fiolek i może nam eksperyment wydostać się na stół.
Hop. Ekstra. Mamy trzy fiolki. I teraz za pomocą specjalnego przyrządu, tak zwanej pipety, hop, rozpocznę reakcję. Wlewam ocet, który opada na dno. Zaczyna się reakcja. Jak widzicie, zaczyna nam ta lawa lampa pracować. Jeszcze niebieski. Napiszcie w komentarzu, który najbardziej kolor wam się podoba z tego eksperymentu. Dodam jeszcze odrobinę zielonego. Hop. Zobaczcie. Jeżeli weźmiecie wieczorem latarkę i podświetlicie taki eksperyment od spodu, będzie bardzo podobny do takiej profesjonalnej lawy lampy. Jak nie macie takich cienkich flakoników, to zawsze można użyć butelki. Tutaj już wcześniej nalałem wodę zabarwioną, która opadła na dół, a olej jest na górze. Jeżeli spróbuję przelewać, wygląda to troszeczkę jak fale na morzu. Ale gdy mocno roztrząsę, pojawi się jakby jedna cała jednolita, ciecz, która po chwili, zobaczcie, opada woda. No i teraz najciekawsze. Jeżeli nie macie ani octu, ani oleju, nie, olej to ani ocet, ani sody, to wystarczy zwykły olej i odrobina wody. Olej wlewamy oraz wodę i tabletka musująca.
Hop. Tabletkę musującą, hop, można delikatnie pokruszyć i wrzucamy, hop, do naszej butelki i też zaczyna się reakcja. Bardzo, bardzo powoli ta lawa lampa zaczyna pracować. Napiszcie w komentarzach, jak długo wasze lawe lampy pracowały. Moje pracują już od 10 minut. No i wyglądają świetnie. Moim zdaniem czerwony kolor wygląda najlepiej. Może zielony i niebieski ma za małe stężenie barwnika, ale pozostawiam wam już eksperymentowanie i mieszanie różnych kolorów z octem. Tu nasza reakcja delikatnie z tabletką musującą też działa. Zatem polecam wszystkim, moi drodzy, zabawę z lawą lampą. Już za tydzień zapraszam na następną porcję dobrej zabawy i nauki. Do zobaczenia, moi drodzy, i eksperymentujcie, napiszcie w komentarzach i udostępniajcie, jak wam się spodobało, swoim znajomym, po to, aby każdy z was mógł świetnie pobawić się w dzisiejsze popołudnie. A jakie macie plany oprócz eksperymentów z lawą lampą? Napiszcie. Do zobaczenia, moi drodzy!
Woohoo!